Okej. Teraz będzie filmik instruktażowy pod tytułem Jak zepsuć królika. Mamy królika, cztery łapki, działa. Wszystko jest ok. Tak, działa. Niby nówka sztuka, nieśmigany, 2 miesiące ma, no może 3. Teraz robimy tak. Kładziemy go na ten. Nie chcę za bardzo dać się położyć, ale jak już się położy, o, zepsuł się. I teraz już on ma dobrze. Pan już ma relaks. O nie, można pod policzkiem. I wstał. Raz. A. Spokój, spokój. Spokój, misiu. Spokój, spokój. Już jest dobrze. Spokojnie.